Jeśli rozważasz inwestowanie w Fortissio.com, warto obejrzeć ten film przed podjęciem decyzji. Istnieje wiele czerwonych flag, które sugerują, że jest to oszustwo. Sprawdźmy, dlaczego Fortissio.com może być platformą, którą warto unikać. Brak regulacji, brak ochrony inwestorów. Wiarygodny broker powinien być regulowany przez uznane instytucje finansowe, takie jak KNF, FCA, CySEC czy SEC. Fortissio.com nie przedstawia żadnych dowodów na posiadanie licencji. Brak regulacji oznacza brak ochrony dla inwestorów. Jeśli coś pójdzie nie tak, odzyskanie środków może być prawie niemożliwe. Fałszywe obietnice i nierealistyczne zyski. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym są obietnice wysokich zysków przy minimalnym ryzyku. W rzeczywistości żadne inwestycje nie są wolne od ryzyka, a żaden broker nie może gwarantować zysków. Takie obietnice to klasyczny sygnał oszustwa, który ma na celu przyciągnięcie osób szukających łatwego zarobku. Jeśli coś brzmi zbyt dobrze, aby było prawdziwe, najprawdopodobniej tak jest. Problemy z wypłatami. Użytkownicy tracą środki. Wielu użytkowników Fortissio.com zgłasza problemy z wypłatami. Po wpłacie środków wielu inwestorów nie może wypłacić swoich pieniędzy. Fortissio.com jest oskarżane o blokowanie kont, opóźnianie wypłat oraz nakładanie ukrytych opłat, które utrudniają wypłatę zarobionych pieniędzy. To wyraźny sygnał, że broker może działać w sposób nieuczciwy. Ukryte opłaty i prowizje. Chociaż Fortissio.com oferuje niskie opłaty, użytkownicy skarżą się na ukryte prowizje oraz dodatkowe opłaty, które obniżają rzeczywiste zyski. Brak przejrzystości w kwestii opłat to poważny problem, który może prowadzić do utraty środków. Skargi użytkowników i negatywne opinie. W internecie można znaleźć liczne skargi dotyczące Fortissio.com, takie jak blokowane konta, problemy z wypłatami oraz zła obsługa klienta. Wiarygodny broker powinien mieć dobrą reputację oraz jasne zasady, czego Fortissio.com ewidentnie brakuje. Werdykt. Broker wysokiego ryzyka. Fortissio.com wykazuje oznaki oszustwa. Brak regulacji, problemy z wypłatami, ukryte opłaty oraz fałszywe obietnice sprawiają, że korzystanie z tej platformy wiąże się z dużym ryzykiem. Zanim zdecydujesz się na inwestowanie, wybierz legalnego i regulowanego brokera. Chroń swoje pieniądze i nie daj się oszukać.